Mustanga.
Filmik kręcisz?
Proszę Państwa, ironią jest to, że lata na tym Mustangu pilot niemiecki i Niemiec jest jego właścicielem. Proszę Państwa, czy to nie jest ironia, czy to nie jest chichot historii? Samolot, który Niemcom zdrowo narozrabiał w II wojnie światowej, jest ulubionym samolotem jednego z pilotów niemieckich. Kupił go sobie w Stanach Zjednoczonych i go utrzymuje już w Niemczech, właśnie w tym malowaniu, które Państwo widzicie, też pasy inwazyjne. Ten samolot był wyprodukowany wiosną 1944 roku, trafił do Europy, ale nie zdążono go użyć w walkach. Wojna się skończyła. Mówiłem Państwu o tej chłodnicy pod kadłubem, taki mały guziczek się to jest właśnie ta rewelacyjna chłodnica, której ogromna przestrzeń zajmuje wewnątrz kadłuba samolotu. Coś fenomenalnego, jeżeli chodzi o chłodnicę. Skrzydła, no musicie mi Państwo uwierzyć, bo tego nie zobaczycie, są właśnie z tym profilem laminarnym, o którym Państwu przedtem po tym deszczu tutaj zachęciłem Państwa, żebyście Państwo nie uciekali i zacząłem o tym profilu mówić. Uzbrojenie Mustanga tej wersji D składało się z 6 ciężkich karabinów maszynowych Browningów 12,7 mm. Proszę Państwa, i znowuż bardzo ciekawa historia. Te Browningi, które służyły do uzbrojenia i bombowców amerykańskich, i myśliwców, to był karabin maszynowy skonstruowany pod koniec I wojny światowej. W połowie lat 20. ten karabin wszedł na uzbrojenie armii amerykańskiej, która za bardzo go nie chciała, bo był za duży. Karabiny maszynowe typu Browning M2 są do dzisiaj na uzbrojeniu armii amerykańskiej jako jedna z wielkich, ciężkich broni maszynowych. W samolotach też to świetnie działało. Amerykanie specjalnie nie interesowali, to znaczy mieli na uzbrojeniu też działka lotnicze. To były w większości działka produkowane w Stanach Zjednoczonych na licencji. To było British Hispano, francuskie działko przez Brytyjczyków udoskonalone, Spitfire taki działka miał. Niektóre amerykańskie samoloty również, ale preferowano jednak karabiny maszynowe 12,7. Proszę Państwa, pocisk z takiego karabinu wystrzelony ma niesamowite zdolności niszczące. Proszę mi wierzyć, że potrafi straszne rzeczy robić, jak trafi. Proszę Państwa, Mustang, no pilot dzisiaj, proszę Państwa, coś Państwu zdradzę, wczoraj tego nie pokazywał. <laughs> Piękny pokaz dzisiaj, piękny pokaz. Ale długo czekaliśmy na niego dzisiaj przez to załamanie pogody. Widzieli Państwo pasy inwazyjne, na nim namalowane bardzo dokładnie, szczegółowo. No one nie były tak ładnie malowane, ale nieważne, są. Ten pilot lata na co dzień samolotami pasażerskimi. Od święta na różne pokazy lotnicze lata na swoim ukochanym Mustangu.
Pomyślcie Państwo, to jest jeden z tych samolotów, który doprowadził do wojny światowej do takiego wyniku, jaki Państwo znacie. Że wygrał świat zachodu, no i wschodu, pokonując państwa osi i Japonię. Mustang miał, to już mówiłem Państwu, ogromny zasięg. Ten doładowany, dołożony jeszcze zbiornik paliwa w kadłubie jeszcze bardziej wydłużał zasięg. Poza tym pod skrzydłami samolotu były punkty podwieszenia albo bomb, albo dodatkowych zbiorników paliwa odrzucanych w czasie lotu. Proszę Państwa, proszę oglądnąć kolejny piękny wojenny film. Ślicznotka z Memphis. Proszę go oglądać. To jest historia jednego bombowca, zresztą prawdziwego bombowca, bo to jest prawdziwa historia. Na tym filmie możecie Państwo zobaczyć Mustangi, które eskortują bombowce. Nazywano ich tam młodszymi kolegami albo małymi chłopcami. Proszę Państwa, tam jest taka scena, jak te Mustangi jednak opuszczają bombowce. One jeszcze nie miały wtedy tak dużego zasięgu i bombowce kontynuują lot już same. Wtedy się do tych bombowców amerykańskich dobierają Niemcy. Tam jest rzeź w powietrzu straszliwa. Proszę Państwa, a bombowiec, który był bohaterem filmu, do dzisiaj jest w Stanach Zjednoczonych, to znaczy nie jest ten z wojny, jest taki przemalowany. Ale ja, proszę Państwa, dotykałem ślitschotki z Memphis w Wielkiej Brytanii. Bo Brytyjczycy do celów pokazów lotniczych przemalowali jeden z historycznych bombowców również na ślicznotkę. Siedzi tam na kadłubie piękna, namalowana śliczna dama, która jest plecami obrócona do patrzących na nią. No i jest taka piękna scena na tym filmie, jak w takiej totalnej popijadzie, takiej zabawie na lotnisku. Kapitan tego samolotu, dowódca tego samolotu, właśnie tego bombowca, podchodzi do tego bombowca i on z tą namalowaną na kadłubie dziewczyną rozmawia. Piękna scena, proszę Państwa, przepiękna scena. Ja powtarzam, jestem romantykiem, ale ta scena mi się strasznie podobała. Rozmowy z taką tajemniczą damą, która faktycznie nie była żywą kobietą, no była namalowaną kobietą, ale on z nią rozmawia. On się z nią dzieli w bardzo ciekawy sposób różnymi spostrzeżeniami. Oglądnijcie Państwo ten film, Ślicznotka z Memphis. Drugi film, Bitwa o Anglię. Proszę Państwa, to jest, nie chcę Państwu zadań domowych wyznaczać, ale proszę zobaczyć ten film. Będziecie chyba mile wspominali to zareklamowanie. Nie będziecie się na tych filmach nudzić. Ja sobie pozwolę zdradzić tajemnicę. Jak film Bitwa o Anglię, to przestałem po 50 czy 60 razie oglądania już liczyć. Moja mama była bardzo sumienna, bo gdy tylko kupowałem nowy sprzęt do oglądania, to pierwszy film, który szedł, to była Bitwa o Anglię. No moja mama już to Bitwę o Anglię znała na pamięć. <laughs> Dialogi i wszystko.
No ale cóż, no, piękny film, pięknie zrealizowany. Jeżeli pierwszy kupiłem telewizor z płaskim ekranem, kupiłem telewizor plazmowy, otóż kupę lat, 9 lat temu, no to trzeba było na tym telewizorze zobaczyć sobie bitwę. Jak to będzie na tym płaskim telewizorze? Mustang, kolejne zdjęcie drzewo. Piękny ta kroplowa osłona kabiny, przebadana bardzo drobiazgowo w tunelach na warunki. Miała również szansę w tego samolotu. Ciekawą